Ale fajnie, co?
No.
A wiesz, że chyba to był Mikołaj u nas dzisiaj w nocy? Przyniosłam wam to coś od Mikołaja, chłopcy, bo chyba byliście grzeczni.
Synek ma dobry humorek.
Tak, proszę, to jest dla maluszka. O, jak wiesz.
On już sam potrafi łapać.
Tak.
Patrz.
I właśnie specjalnie mu dałam w papierze, bo chciałam zobaczyć, czy otworzy go.
No, rozpuści.
Więc będzie miał zabawę, żeby otwierać ten.
Rozpuści.
A to dla ciebie, proszę bardzo.
No, dziękuję.
Zobacz, co tam jest. Ci się podoba.
Na pewno mi się... O, gra karciana taka... 50 coś, gówno <laughs> kocha. A, bo to jest... Kochanie, bo pewnie dlaczego mówię gówno, gówno.
No bo stwierdziłam, że to jak to zobaczyłam, to pomyślałam od razu o tobie.
Bardzo śmieszne.
<laughs>
Tak, właśnie, bo ja mam tę tendencję, że ja ciągle mówię, że coś jest gówniane, że coś jest do dupy. I jak coś jest głupie, to właśnie tak brzydko mówię.
No i tu masz w ogóle, z tego co widziałam, że jest skala,
O, <laughs> czasem, każdy czasem wdepnie w gówno, a zdarzyć się to może również w sypialni.
wskaźnik rozpaczy i masz wskaźnik rozpaczy i jak bardzo coś jest gówniane, więc stwierdziłam, że tak.
A, o, to pasuje do mnie. Bardzo fajny taki, to jest już taki nasz insight, taki joke.
No właśnie tak powiedziałam wczoraj.
O, a co to jest? Oj, ty to dałaś Poli na tort, jak były wielkanocne rzeczy, bo to takie jajeczka.
Nie, bo to jest tak, ale to jest jajeczka, ale to są jakieś pierniczkowe.
Ja jadłem. O, dbasz o to, abym był grubą świnią.
A tamte były inne.
Chłopak nie jest... O, kochanie.
<laughs>
Daj buziaka. Mua.
Ej, nie?
Dziękuję, no super, rewelacja. Bardzo fajnie.
No ciekawe jak maluch.
Wie, co on ma? Co on ma?
Musi odpakować. No ja nie wiem, bo to od Mikołaja. Da.
A, no to pewnie mu to zajmie jeszcze z miesiąc.
2 dni. O, spojrzał. Dziękuję.
Chciałbym to przegryźć na pół, ale no właśnie.
<laughs> Jest czekolada, ale ona jest chyba...
Dobra.
Czyli w połowie jest pusta ta czekoladka.
Nie, bo tam jest taki rdzeń okrągły.
No wiem. Mhm.
Dobra.
Ale czuć w tym pierniczkę?
Piernik, no.
A za dużo jest słodyczy, dlatego nie czujesz.
No nie czuję. Nie, mam zęby, więc chyba dlatego.
Ja to czułem.
<laughs> Dobra. Poczułam. Poczułam pierniczkę. Dobre. Patrz, jak dziamie.
Mhm.
Dobiera się do prezentu. Myszko, ja ci pomogę, patrz. Bo tu, o, widzisz, to trzeba pociągnąć. Ciągnij. Ciągnij. Ciągnij.
Ale widać, że jest zaciekawiony, taki pyszczek robi swój.
No. Pomogę ci, bo nie ogarniasz.
Ale dostałeś prezent, synku. O, ale jest zaciekawiony. Tak, to twój prezent, masz rację.
Tata, dawaj. Tata, dawaj.
Synek, a czy ty umiesz już otwierać? Jeszcze jesteś za mała dzidzia do takich rzeczy. Tak? Proszę, dzidzia.
A się patrzy.
Oj, tata też chyba jest za mały do takich rzeczy.
<laughs>
Co tu jest? Uwaga, z góry zrzucimy, żebyś miał zabawę. Patrz.
Wow, trzeba to jeszcze umyć.
O nie, nie, to nie. Umyć to trzeba, no właśnie, nie możesz sobie do buzi tego wziąć.
No.
Ale to popatrz sobie, jakie masz takie fajne. O! O, i ona też się tak odzywa chyba.
Mhm. O, fajnie. To jest takie mięciutkie.
Tak,
O, fajnie, będzie mógł sobie to rzuć.
takie dźwięki będzie wydawał. I lisek masz takiego liska. U, a to jest też takie, że go będzie masowało.
Tak, tak, właśnie tak miałam nadzieję, że to takie będzie.
Fajnie. Widzisz? Podziękuj mamie. Dzięki, mama.
To Mikołajowi trzeba.
Dzięki, Mikołaj. Tak, bo Mikołaj istnieje, wiesz? Święty Mikołaj.
No, był tu w nocy. Zapomniałam, że na Mikołajki to trzeba wyczyścić buty.
Buty?
I Mikołaj na Mikołajki zostawia w butach dzieciom prezenty.
A nie wiedziałem.
Nie wiedziałeś? No tak, tak chyba jest tradycja, nie wiem. Nam to po prostu mama zawsze dawała <laughs> prezenty i tyle. <laughs> No, więc tak. Fajnie?
Fajnie.
Fajne są te wypustki, że będzie mógł sobie je gryźć. Będzie mu masować dziąsło i na każdym tym jest inne. Jakieś kropeczki, fale, kółeczka. Mega. No i ten lisek też jest do gryzienia, więc jakieś tam uszko będzie mógł ugryźć czy coś. Fajnie. Fajna zabaweczka. Wow. Jesteśmy po choinkę, będziemy kupować zaraz z małym. Julek się boi, że się nam nie zmieści choinka. No ja mówię, że do samochodu normalnie się zmieści.
Nie, ja się spytałem, jak przewieziemy, a ty powiedziałaś samochodem, tak jakbyśmy tu przyjechali karocą.
No. No, <laughs> głupie pytanie, <laughs> głupia odpowiedź.
No chodzi mi o coś, że my zawsze mamy bardzo długie choinki, nie wiem, czy nam się zmieści długa choinka do samochodu.
<laughs> Damy radę. Idziemy szukać ładnej.
No dobra.
A te są za małe?
No, chcieliśmy dużą. Jaką mamy wysokość mieszkania, kochanie?
267 chyba, zaraz sprawdzę. W moich remontowych notatkach.
Dobrze, że koło nas jest pani architekt.
<laughs>
Tutaj. No, to Magda przed chwilą mówiła to, czego ja nie nagrałem, że są dosyć niskie i nie wiadomo, ile mamy miejsca wszerz. No ale mi się wydaje, to po prostu przesuniemy twoje roślinki gdzie indziej.
No ale no to na pewno, tylko bardziej myślę o tej szafce pod telewizorem.
No, ją też można przesunąć od biedy.
No. Ta jest jakaś taka duża, co?
Ta jest większa.
No.
Nie pamiętam, jak wysoko mieliśmy w poprzednim mieszkaniu. No pień mają grubaśny.
Nie wiadomo, czy nasz stojak to ogarnie.
Nie wejdzie. Moim zdaniem nie wejdzie. Bo to muszę ją obciąć nożem. Piłą. Z ryku.
<laughs> Yeah!
Najlepsze jest to, że jak tak się cieszysz, to ty w ogóle nie udajesz, to taka jesteś po prostu.
Tak.
Kręć tam.
Mamy już choinkę wybraną, idziemy płacić. Fajnie?
Fajnie.
Podoba ci się?
Tak.
Choinka wybrana. Zobaczymy, czy ten pienik nie będzie za gruby. Fajnie? Cieszysz się? To twoja pierwsza choinka będzie. Pierwsza choinka, Bubusiu.
Мне. Как могу? Бери снизу, а я возьму сверху.
Ale masz kolegę obok. Albo koleżankę raczej. Pani choinka jedzie z tobą? Udało się.
Tak. To będzie trzeba tu wyjąć i ociosać.
Damy radę. O, widzisz?
O, też coś powiedział.
Choinka jest, leży i czeka, aż ją ogarniemy. Pożyczyłam też od taty piłę. Co prawda ona jest raczej do metalu, a nie do drewna, ale może będzie lepsza niż ta piła mała w scyzoryku. Ale zostało jeszcze odpakowanie kalendarzy adwentowych. Zobaczmy, co dzisiaj i jakie puzzle, jaki zapach i jaka czekoladka. Tu już mam ułożone puzzle z 5 ostatnich dni, więc dzisiaj dojdzie szósty. Ciekawe, jaki dzisiaj będzie puzelek. Już tu widać jakieś początkowe kolory. No to zacznijmy już od tych puzli w sumie. Albo nie, dobra, jak mam na górze świeczki, to zacznijmy od świeczek. Dzisiaj szóstka. O, mam.
O, jejku, dzisiaj znowu ten. Chyba na drugą część to zostaną same tea lighty, no trudno. Ale dzisiaj zapach gorąca czekolada. To może ładnie pachnieć, zobaczmy. Ojejku, ojejku, jak to słodko pachnie. Ale jakby czuję tam też taką jakby nutkę wanilii, czy coś w tym stylu. Ojej, jak ładnie, mega ładnie. No, ej, naprawdę. Kurczę, wiecie co? To jest takie śmieszne, bo te świeczki tak ładnie pachną, że mi jest szkoda ich odpalać. No ale dobra, wiecie co? Po prostu odpalę ją dzisiaj. Po prostu ją odpalę, no bo bez przesady, no nie po to kupiłam cały kalendarz, żeby mieć świeczki, których nie odpalam, nie? Więc dzisiaj ją odpalam. Dzisiaj już Serafin śpi, dlatego w ogóle tutaj siedzę. Więc mam chwilę, żeby sobie spokojnie ułożyć puzzle, zapalić świeczkę, zjeść czekoladkę. No, także fajnie. Więc zaraz ją odpalę. Tylko zobaczmy właśnie, co dzisiaj będzie za czekoladka. O, a dzisiaj nie ma czekoladki. No tak, bo dzisiaj jest... Haha. Ojej, a jest czekoladka. Ej, fajnie, czyli jest czekoladka, bo myślałam, że dzisiaj nie będzie czekoladki. I jest karta podarunkowa do Ikei, rabatowa i z tego co wiem, to jest na 25 zł. Pewnie tu gdzieś jest może napisane, a jak nie, to trudno, ale tak mi się wydaje. Więc mamy ją ważną do 6 marca, więc sporo czasu, żeby ją wykorzystać, a my w Ikei to naprawdę mamy tyle rzeczy jeszcze do kupienia, więc na spokojnie to się wykorzysta. No i czekoladka, taka w Mikołaje. Zaraz sobie odpakuję i zjem, ale najpierw jeszcze zobaczmy te puzzle. I dzisiaj szóstka, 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 o jest tutaj. No dobra, mamy puzzle. No to zabieram się za układanie i odpalam tą świeczkę. Jestem ciekawa, czy one też tak pachną fajnie, jak się palą. Czy ten aromat się tak, wiecie, wydobywa z tej świeczki. Czy ją tak tylko czuć po prostu, jak się ją tylko powącha z bliska. Ciekawa jestem. Ale na przykład ten tea light z pierwszego dnia, który ciągle sobie stoi tak na, no tam blacie w kuchni w rogu, to cały czas jak przechodzę obok, to czuję ten zapach, więc on nie jest jakiś taki, że zaraz się ulatnia i go nie ma, tylko serio go czuć cały czas. Sprawdźmy jeszcze tą czekoladkę. Myślę, że to jest taka zwykła czekoladka. Mleczna czekolada. No, taka okej. A to będzie Mikołaj sobie robił chyba sesję zdjęciową z Reniferem. Tak mi się coś wydaje. I ostatni puzelek. No i mamy. Czyli to jest selfie <laughs> Mikołaja i Renifera. Idealnie. Pewnie je zrobili, jak przynieśli prezenty dla Serafiny dzisiaj. Dobra, dołączam tutaj wszystko. No i mamy 6 obrazków. I już jesteśmy, słuchajcie, w 1/4. No, nieźle. Fajnie. Podobają mi się te puzzle. Fajnie, że można je sobie tak codziennie układać, kawałek, nie zajmuje to dużo czasu, można się tak chwilę odprężyć, mieć chwilkę dla siebie. No a właśnie fajnie, że można to potem spakować z powrotem i co roku mieć taki kalendarz i on jest co roku ważny. I dla dzieci będzie potem kiedyś, no fajny, bardzo fajny pomysł.